Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piotr Rotnicki, a w dzisiejszym odcinku mam oczywiście dla was kolejne zdrapki, a są to czas na kasy, jest ich dziesięć, czyli wydane w dzisiejszym odcinku zostało dziesięć złotych, jak możecie tutaj zauważyć, jest ich bardzo dużo. dziesięć złotych to taka nawet spoko, spoko cena na te zdrapeczki. Zobaczymy, co dzisiaj siądzie bądź nie siądzie i napiszcie oczywiście komentarz, a przypnę właśnie tobie serduszko, jeżeli napiszesz, i będę mega wdzięczny, jeżeli podeślesz znajomej bądź znajomemu ten film bądź inny film, to będzie mega fajne. I oczywiście zapraszam was na grupę na Facebooku, na stronę na Facebooku i przechodzę już do drapania oto tych dziesięciu zdrapek, więc miłego oglądania i lecimy z tymi zdrapkami. Także widzowie, ja już tutaj mam zdrapeczki, jak możecie zauważyć. Teraz je poustawiam i będziemy zaczynali drapać w dzisiejszym odcinku. Te czas na kasę jest ich bardzo dużo, więc zostawcie łapkę w górę. Także widzowie, ja już tutaj wszystko mam ustawione, jak zawsze. Tutaj przechodzę do zdrapki czas na kasę, która jest pierwsza. Zobaczymy, jaka tutaj kwota się wylosuje, czy w ogóle coś wygramy w tej zdrapce, czy też nie. jeden, dwa, pięć, pięć, dwa i pięć tysięcy. W pierwszej zdrapce niestety nic nie ma, ale mam nadzieję, że w kolejnych zdrapkach coś będzie. Także ta leci do przegranej. Lecimy do drugiej już. Drugiej zdrapeczki w dzisiejszym odcinku. Strasznie szybko to się drapie. Mam nadzieję, że fajnie się to wam ogląda. Dwa razy pięć tysięcy. U. Później jest pięć, dziesięć. Oczywiście widzowie, jak możecie zobaczyć, są tutaj na moim kanale bardzo często zdrapki i za to zostawcie łapeczkę w górę. Ci, co lubią te zdrapeczki, to właśnie podeślijcie znajomym bądź znajomej te zdrapki i mogą wasi znajomi po prostu ocenić, czy fajnie to robię, czy fajnie się to ogląda. O dwa razy po pięć złotych. Zobaczymy, czy będzie jakaś piątka w dzisiejszym odcinku, bo jak na razie tutaj bardzo dużo tych piąteczek, ale niestety jak na razie nie ma żadnej wygranej. Więc jak możecie zauważyć, ta też leci do przegranej, już trzecia, siedem zostało zdrapek, także ja już drapię już kolejną. Mogę się dzisiaj plątać, bo coś dzisiaj bardzo szybko mówię, więc jakbym się w razie coś pomylił lub plątał, to sorki, ale coś dzisiaj się plątam po prostu i szybko mówię. Więc kolejna zdrapka, czwarta, niestety też nic nie ma. Ajajaj widzowie, te zdrapki to ciągle są przegrane, nie wiem, niemożliwe są. Ciągle przegrywamy na nich, nie wiem o co chodzi, może jakieś inne kupywać. Poza czas na kasę. pięć tysięcy, pięć złotych, Złotówka i w kolejnej zdrapce niestety też nie ma nic, jak możecie zauważyć. Nie wiem, coś do tych zdrapek, nie mam szczęścia, czas na kasę. Ale ostatnio jak były też te wielkie kwoty, no to też się nie siadały zbytnio te wygrane. dwa, dwa, jeden, jeden. Czyli mamy pierwszą wygraną w dzisiejszym odcinku, jak możecie zauważyć, a jest to złotóweczka. Ja już tutaj drapię, żeby było E, E, E. Zapomniałem, widzowie, w ogóle, żebym miał mówić numerki, więc sorki, to dopiero teraz ona leci do wygranej, jak możecie zauważyć, jest to wygrana E, E, E. Jest złotóweczka, więc leci do wygranej. Numerek kolejny jest osiemdziesiąt dwa. Zapomniałem o tym totalnie, a pisaliście niektórzy w komentarzach, że mam mówić, jakie numerki tych zdrapek drapię. Więc tutaj powiedziałem jedną. Poza tym to widać tutaj, myślę, więc, że chyba że pod odcinkiem mam pisać, przy montażu będę może pisał to na dole, jaka jest cyfra zdrapek, ale nie wiem, czy to jest takie aż potrzebne, ale oczywiście kolejna cyfra to osiemdziesiąt, więc zobaczmy, co tutaj będzie. A jak na razie jesteśmy stratni i o, jest złotóweczka, więc ja już tutaj drapię też te E, E, E. Jest E, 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 dokładnie i zero siedemset osiemdziesiąt osiem, więc ona leci do wygranej. To już druga zdrapka wygrana, a i teraz przechodzę do przedostatniej zdrapki, którą jest też czas na kasę. I teraz powinno być tak, pięć złotych i w ostatniej pięć złotych, wtedy byłoby wszystko elegancko. sto złotych, stówka też by było fajnie, pięć tysięcy jeszcze lepiej by było, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia też bym przygarnął. pięć tysięcy mamy dwie, pięć tysięcy i dwie dwadzieścia złotych, więc zobaczymy, czy będzie albo dwadzieścia złotych, albo pięć tysięcy, ale prawdopodobnie będzie sto. No i tak jak mówiłem, zazwyczaj jest tak właśnie, że jak są dwie i dwie, no to wtedy też tutaj są dwie, więc kolejna zdrapka niestety jest do przegranej. Chciałbym, żeby była wygrana, ale niestety nic nie zrobię, takie są zdrapki, taki jest los. I niestety ostatnia zdrapka w dzisiejszym odcinku to czas na kasę. I proponujcie w komentarzach, jakie mogę jeszcze zdrapki za złotówkę drapać, bądź za dwa. Bo jak na razie tutaj te czas na kasę nie wy-, wypadają najlepiej. Na razie w każdym odcinku coś tracę. Chyba raz się udało wyjść na plus z tych czas na kasę.
dwadzieścia, dwadzieścia dwa i oczywiście w ostatniej zdrapce niestety nie ma nic, jak możecie zauważyć, więc przechodzimy do podsumowania dzisiejszego odcinka. A ja dziękuję Wam za oglądanie tego materiału i oczywiście udostępnijcie ten materiał znajomym, więc przechodzimy do właśnie sprawdzania, ile wygraliśmy bądź przegraliśmy. Także widzowie, szczerze mówiąc, patrząc na te zdrapki, oczywiście są dwie wygrane, tutaj macie, a te wszystkie zdrapeczki lecą do przegranych niestety. Także jak mogliście zobaczyć, i teraz możecie zobaczyć, jest tutaj pierwsza zdrapka, złotówka, czas na kasę i złotówka, czas na kasę. Także one sobie idą do wygranych, te wszystkie inne zdrapeczki z tych dziesięciu złotych lecą do przegranych niestety. I jeżeli materiał właśnie Tobie się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole. Napiszcie może w komentarzu dzisiaj, co lubicie oglądać, jakie filmy oprócz zdrapeczek lubicie oglądać, czy są takie filmy. I zobaczymy, co będzie w kolejnych zdrapkach. Myślałem tutaj, że na dziesięć złotych może będą to większe kwoty, ale jednak się myliłem, czyli na tych nawet małych niestety nie ma nic. Także łapka w górę, subskrypcja. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego materiału. Udostępnijcie go komu możecie, może na jakiejś grupce zobaczymy. Zapraszam Was w ogóle na moją grupkę na Facebooku. Jest to grupa dla widzów. Także łapka w górę, subskrypcja i widzimy się już jutro. Trzymajcie się mordeczki, na razie, cześć!